Będzie dostępował zaszczytu pasowania. Jak widać, jest w pełnej zbroi. Nie ma jeszcze tylko pasa. To nie znaczy, że on wcześniej nie używał miecza do walki. On musiał go używać jako wojownik. To, że on nie ma tutaj pasa z mieczem, to jest symbol, że on dopiero teraz będzie naprawdę godny posiadania tego miecza. W zamierzchłych czasach byli słabi i silni. Słabi nie byli już w stanie stawiać czoła silnym, więc ustanowili nad sobą gwarantów i obrońców, aby ci zapewnili im pokój i rządzili nimi sprawiedliwie. Dlatego, kto chce zostać rycerzem, powinien być uprzejmy bez nikczemności, wyrozumiały bez złośliwości, współczujący dla nieszczęśliwych, hojny i gotowy pomagać potrzebującym. Zanurz palce w tej wodzie. Jest to na znak czystości twoich zamiarów teraz i już zawsze jako prawego rycerza. Żelazo, które na sobie nosisz, w miarę upływu czasu będzie czernieć przez ofiarność i służbę rycerską. Zniesiesz ten znak czasu jako symbol pokory i pamięci o tym, że pochodzisz z ziemi. Teraz następnie będzie następować opasanie. Proszę przystąpić do ceremonii. Włóż mu miecz. Pomnij, że nie ma szlachetniejszego stanu ponad rycerski, a zawsze zachowujesz pierwszeństwo przed lepszymi lub lepiej urodzonymi, gdy nie są pasowani. Pochyl kark. Teraz dzięki temu uderzeniu kole zapamiętasz, kto cię pasował. Niech to uderzenie będzie ostatnim, jakie znosisz w pokorze. Bądź szlachetny i pamiętaj odtąd o powinnościach rycerza. Ślubujesz?